Kolejny gość Wszystko na temat w redakcji Tematu Szczecineckiego, Wiktoria Rabko, cześć.
Cześć.
No właśnie, wróćmy wspomnieniami do grudnia ubiegłego roku i finału Polskiej Miss Nastolatek. Dostała się do top 10. Jak wspominasz ten konkurs, ten udział w tym konkursie całym?
Ogólnie bardzo dobrze. Miałam bardzo duże wsparcie od osób z mojej klasy, od osób z rodziny. A sam konkurs, mogę powiedzieć, że to jest super jakby przeżycie, tak.
I wspomnienia na pewno też, bo chyba też poznałaś sporą ilość osób.
Tak, to na pewno. Bardzo poznałam dużo osób i mogę powiedzieć, że to naprawdę były miłe osoby, bo spodziewałam się, że dziewczyny będą bardzo zawistne i będzie duża konkurencja, a tak naprawdę tak.
Bo to jednak konkurs piękności, jest jakąś stawkę, prawda?
Tak, właśnie. Myślałam, że właśnie to będzie coś w ten deseń, a wcale nie. Dziewczyny były bardzo miłe, pomocne. Jeżeli miałam jakiś problem, to zawsze mogłam do nich pójść i tak samo organizatorzy zawsze byli dla nas.
A co ciebie w ogóle skłoniło do udziału w tego typu konkursie?
Moja mama <laughs> namówiła mnie, bo jej koleżanki córka brała wcześniej udział w takim konkursie i mówiła, że ja powinnam pójść i zobaczyć, jak to jest. I taki pomysł się narodził i stwierdziłam, czemu nie. I aktualnie też się zgłosiłam do Miss Zachodniopomorskiego, więc zobaczymy, co dalej będzie z tym.
No właśnie, bo miałem pytać, czy jeszcze dalej chcesz w tym kierunku iść i startować w kolejnych konkursach.
Tak.
Czyli wychodzi na to, że tak.
Tak, chciałabym zobaczyć, co dalej z tego będzie. I to jest teraz regionalny, więc też co innego. I mam nadzieję, że będzie dobrze.
No właśnie, a czy taki konkurs, tego typu konkursy w ogóle, misy, konkursy piękności, jak to się mówi, mogą dodać takiej pewności siebie?
Oj, na pewno. Ja przez ten konkurs zdobyłam mega dużą pewność siebie. Otworzyłam się na ludzi, otworzyłam się na nowe doświadczenia i ten konkurs właśnie był takim zapalnikiem do tego.
A co byś mogła poradzić młodym dziewczynom, które chciałyby wystartować w takim konkursie, ale na przykład mają jakieś obawy albo nie do końca są pewne? Jest taki złoty środek według ciebie? Jaką radę mogłabyś im dać?
Uważam, że jeżeli to jest ich marzenie, to powinny dążyć do tego, jeżeli chciałyby coś robić w tym kierunku. Jeżeli tutaj Miss to też trochę modeling, więc jeżeli chciałyby z tymi zdjęciami, z fotografami pracować, to powinny po prostu zrobić pierwszy krok. I jeżeli ten pierwszy krok już zrobią, to później jest już dużo łatwiej.
Jak to się mówi, z górki.
Tak, z górki. <laughs> Zdecydowanie.
Ciężko jest w ogóle dostać się do takiego konkursu. Znaczy, jak on jest w ogóle podzielony, Polska Miss Nastolatek, tutaj w tym przypadku mówimy. Są castingi jakieś, jak to wygląda?
Znaczy ja zaczynałam od castingu Open i później były ćwierćfinały. I wtedy jechałam do Warszawy, wchodziłam z dziewczynami do takiej sali, mówiłyśmy na swój temat kilka rzeczy i wtedy jury wybierało Chyba tam ponad 100 dziewczyn do półfinału. I później już półfinał to było głosowanie internautów i bilety. I wtedy już był finał.
To wszystko pewnie długo trwało, bo to jest...
Długo, bardzo trwało, bo to ja zgłosiłam się chyba w wrzesień, a finał był w grudniu, <laughs> więc trochę trwało.
A jeden taki jakby casting to on też czasochłonny jest, można tak powiedzieć? Zajmuje to dużo czasu?
Jak byłam na ćwierćfinałach, to był cały dzień od 9 rano do 18. To trzeba sobie zarezerwować cały dzień w takim wypadku.
Czyli sporo.
No, sporawo.
Masz jakieś plany na przyszłość? Jesteś osobą, która lubi planować, czy może modeling, może coś innego? Czy jeszcze nad tym nie myślałaś może aż tak mocno?
Trochę myślałam i moim marzeniem jest zostanie modelką i ten modeling, uwielbiam zdjęcia, pozowanie, ale oczywiście no też będą studia i jeszcze mam dylemat nad dwoma kierunkami i zobaczymy, to już po maturze się okaże.
Czas pokaże.
Tak.
No właśnie, zahaczyłaś o temat matury. Jesteś już zresztą którąś osobą, z którą rozmawiam, tegoroczną maturzystką. No tak się złożyło. Jak przygotowania do tego egzaminu?
Zaczęłam już się przygotowywać. Jest trochę ciężko, ponieważ ja mam tą nową maturę, no to jest dużo więcej lektur, z matematyki jest trochę trudniej, ale no powoli do celu.
A jakie wartości są dla ciebie takie najważniejsze w życiu, jeśli można by tak powiedzieć, którymi się kierujesz? To brzmi pytanie prawie tak jak finalistki, jako wy konkursu piękności byłyście pytane tam w pewnej części konkursu.
Było takie chyba pytanie, jedna dziewczyna.
Było tak, o takie pytania się zdarzają, a ja zapytam właśnie o te wartości. Masz coś takiego?
Myślę, że jak chodzi o drugiego, myślę, że powinniśmy wszyscy być szczerzy, prawdomówni, bo to jest bardzo ważne. Uważam, że powinniśmy być właśnie szczerzy, to jest bardzo ważne i lojalni wobec siebie.
To była Wiktoria Rabko, gość Wszystko na Temat. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.